Dwa, jeden, jedź. Lewy cztery, sto. Prawy cztery plus na szczyt i sto. sto. Lewy sześć przez szczyt długi, dwadzieścia, prawy pięć. dwadzieścia, prawy pięć i sto. Lewy pięć. Za, za, za szczytem dwadzieścia, prawy pięć, do lewy sześć i sto. sto przez szczyt prawą, pięćdziesiąt, lewy sześć, sto pięćdziesiąt. Prawy sześć przez szczyt, dwadzieścia, lewy sześć przez szczyt. I sto pięćdziesiąt z hamowaniem, za szczytem prawy cztery z uwagą błoto. I sto, lewy trzy plus długi, trzysta.
Jeszcze jeden tu jebnął.
Ha. I na końcu hamowanie, prawy dwa z drogi widać za znakiem i dwieście. Prawy dwa z drogi i dwieście. Przez szczyt prawą, prawy sześć przez szczyt. Prawy sześć przez szczyt i dwieście. Za szczytem prawy cztery minus, do lewy cztery, do prawy pięć. Do lewy cztery, do prawy pięć i dwieście. Prawy cztery, do lewy pięć, pięćdziesiąt. Do lewy pięć i pięćdziesiąt, lewy sześć przez szczyt, osiemdziesiąt hamowanie, lewy cztery za szczytem, do prawy pięć, sto, prawy sześć, prawy sześć i sto, lewy sześć, zacisk, przez szczyty prostuj prawą i dwieście, lewy sześć do prawy pięć minus, trzysta.
I na końcu miękko, prawy cztery wybija, do lewy sześć pięćset. Prawy cztery miękko wybija do lewy sześć.
Kurwa.
Wyprzedzaj lewą. Dobra. I pięćset do słupa. pięćset do słupa. I dalej prawy sześć plus przez szczyt. Prawy sześć plus przez szczyt. sto z hamowaniem. Prawy cztery do lewy cztery plus. I sto pięćdziesiąt. Lewy sześć przez szczyt. Do prawy pięć. Do prawy pięć, do lewy pięć plus za szczytem. I dwieście. Lewy sześć, sto pięćdziesiąt. I prawy pięć przez szczyt, do lewy sześć za szczytem. dwieście. Lewy sześć za szczytem i dwieście przez szczyty. Meta lotna i trzysta do mety stop, do czerwonej ciągniesz. Już.